Się trzęsły ręce.
Początek przygody ze Świdniczanką był dla mnie trochę taką odbudową po kontuzji. Szedłem po prostu na zwykłą gierkę. Zobaczyłem tam parę znajomych twarzy, więc fajnie było się zakręcić z chłopakami. A wyszło jak wyszło. Idziemy ku górze cały czas. No i myślę, że będziemy dalej szli w górę i fajnie tworzyli dalej przygodę. No oczywiście, jeśli zdrowie pozwoli, to rozegrać wszystkie mecze od początku do końca. No bo nie ma nic lepszego jak po prostu gra w piłkę na boisku, szczególnie w meczach mistrzowskich. Jeśli chodzi o drużynowe cele, no to jak najwyższe miejsce w tabeli. Jesteśmy świadomi, że jesień nie była taka, jak sobie wymarzyliśmy. Więc no celem jest jak największa ilość punktów i jak najwyższe miejsce w tabeli. No, jeśli chodzi o atmosferę, no, znamy się od wielu lat z większością chłopaków. Graliśmy od praktycznie kategorii juniorskich razem, także czujemy się ze sobą bardzo dobrze. Na treningach jest fajna atmosfera, zarówno na gierkach, jak i poza, w szatni, czy na wyjazdach. Także jeśli chodzi o atmosferę, jest naprawdę na najwyższym poziomie. Co do trenera, co do zmiany trenera, każda zmiana trenera na pewno daje jakiś impuls do większej pracy, do pokazania się jeszcze lepszego na tle kolegów, na tle zespołu. Więc był to dla nas na pewno impuls pozytywny, no i mam nadzieję, że zobaczymy tego efekty na wiosnę. No, co do żółtych kartek, to jak wiedzą koledzy z drużyny, jestem zawieszony na pierwsze spotkanie, więc z tym może być gorzej. Czasami trzeba przerwać akcję faulem, więc ta żółta kartka jest wkalkulowana. Jeśli chodzi o bramki, do tej pory moje konto w Świdniczance zawiera parę bramek, także myślę, że bramkę jedną przynajmniej zdobędę.